Poszukiwany Tadeusz Duda był mundurowym? Policja wydała pilne oświadczenie. Po śmierci Tadeusza Dudy, posądzonego o podwójne zabójstwo i usiłowanie zabójstwa, na jaw wychodzą przerażające informacje z jego życia. Media dotarły do rewelacji, jakoby 57-latek był niegdyś funkcjonariuszem policji. Służby od razu wydały oświadczenie. Tragedia w Starej Wsi. Do dramatycznych wydarzeń doszło 27 czerwca w miejscowości Stara Wieś w Małopolsce. Według informacji śledczych 57-letni Tadeusz Duda miał zastrzelić swoją córkę i zięcia oraz poważnie ranić teściową. Po dokonaniu czynów uciekł z miejsca zdarzenia, co zapoczątkowało jedną z największych policyjnych obław ostatnich lat. W działaniach brały udział m.in. śmigłowce, psy tropiące oraz specjalistyczny sprzęt obserwacyjny. Ciało mężczyzny odnaleziono 2 lipca w lesie niedaleko miejsca zbrodni. Według prokuratury, przy zwłokach znaleziono broń palną, a na ciele mężczyzny widniała rana postrzałowa głowy. Wiele wskazuje na to, że mógł popełnić samobójstwo, jednak śledztwo nadal trwa, a oficjalne wyniki sekcji zwłok mają zostać opublikowane po zakończeniu analizy. Najnowsze wieści. Wszyscy się mylili. Tak zmarł poszukiwany Tadeusz Duda. Jackowski już to wie. Nawrocki ma podjąć dwa najgorsze decyzje dla Polski. Policja komentuje medialne doniesienia. W przestrzeni medialnej pojawiła się informacja, jakoby Tadeusz Duda, mężczyzna podejrzewany o dokonanie tragicznego zabójstwa w Starej Wsi, miał w przeszłości pracować w policji. W odpowiedzi na tę publikację Komenda Główna Policji wydała oficjalne oświadczenie, w którym jednoznacznie zaprzeczyła tym doniesieniom. Informacje podawane przez niektóre media, jakoby sprawca był byłym funkcjonariuszem policji, są nieprawdziwe. Nie był i nigdy nie był policjantem, podkreślono w komunikacie opublikowanym m.in. na platformie X, dawniej Twitter. Skąd wzięły się nieścisłości? Wstępne ustalenia, które krążyły w mediach, sugerowały możliwe powiązania Tadeusza Dudy z formacjami mundurowymi.
Pojawiły się nawet spekulacje o jego przeszłości zawodowej związanej z policją. Policja stanowczo zdementowała te informacje, podkreślając, że osoba podejrzewana o dokonanie zbrodni nigdy nie była ich funkcjonariuszem. Obecnie nie wiadomo, skąd pochodziły pierwsze wzmianki na ten temat ani czy opierały się one na niezweryfikowanych źródłach.